Słowo Boże na dziś, 22 października. Czytanie z listu świętego Pawła, apostoła do Rzymian. Bracia, jestem świadom, że we mnie, to jest w moim ciele, nie mieszka dobro, bo łatwo przychodzi mi chcieć tego, co dobre, ale wykonać nie. Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię właśnie zło, którego nie chcę. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. A zatem stwierdzam w sobie to prawo, że gdy chcę czynić dobro, narzuca mi się zło, albowiem wewnętrzny człowiek we mnie ma upodobanie zgodnie z prawem Bożym. W członkach zaś moich spostrzegam prawo inne, które toczy walkę z prawem mojego umysłu. I bierze mnie w niewolę pod prawo grzechu mieszkającego w moich członkach. Nieszczęsny ja człowiek, któż mnie wyzwoli z ciała, co wiedzie ku tej śmierci? Dzięki niech będą Bogu, przez Jezusa Chrystusa, pana naszego. Psalm responsoryjny 119. Naucz mnie, panie, mądrych ustaw swoich. Naucz mnie trafnego sądu i umiejętności, bo ufam Twoim przykazaniom. Dobry jesteś i dobrze czynisz naucz mnie ustaw swoich niech twoja łaska będzie mi pociechą zgodnie z obietnicą daną twemu słudze niech twa litość mnie ogarnie a żyć będę bo twoje prawo jest moją rozkoszą na wieki nie zapomnę twoich postanowień bo przez nie dałeś mi życie wybaw mnie należy do ciebie i szukam twoich postanowień naucz mnie panie mądrych ustaw swoich Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Ci, Ojcze Panie, nieba i ziemi, że tajemnice królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił do tłumów, gdy ujrzycie chmurę podnoszącą się na zachodzie, zaraz mówicie. Deszcz idzie i tak się dzieje. A gdy wiatr wieje z południa powiadacie będzie upał. I bywa. obłudnicy Umiecie rozpoznawać wygląd ziemi i nieba, a jakże chwili obecnej nie rozpoznajecie. I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? Gdy idziesz do sprawującego władzę ze swym przeciwnikiem, staraj się w drodze dojść z nim do zgody, bycie nie zaciągnął do sędziego. A sędzia przekazał bycie dozorcy, dozorca zaś wtrącił cię do więzienia. Powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż wrócisz ostatni pieniążek. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.